Honda CBR F4 bez I, 99 rok, gaziutki, gaźniki. I też w pewnym sensie problem gaźników dotyczy. No nie pali, nie odpala. W ogóle nie odezwie się nic. Coś tam jest problem na pewno z gaźnikami, ponieważ spuściłem olej. No tam chyba więcej benzyny było niż oleju. Do dwóch baniek. Tam pewnie koło litra była benzyny. Zresztą olej leciał rzadki dość mocno, także na pewno mu tej benzynki nie brakowało w oleju. I tam jeszcze rozrządzik do sprawdzenia, świece, bo jak on tak zalany, to pewnie będzie bezpieczniej założyć świeże. No i taki ogólny przegląd. Troszkę porozkręcany, bo właściciel coś tam go reperował. No takie ogólne wrażenie to no źle nie wygląda, nie jest tam jakoś tragicznie. A się zobaczy. O, ujebany kierunek. Tak to wygląda, posypało się to całkiem. A kierunek to tam najmniejszy problem. No i taki to właśnie sprzęcik sobie jest. Więc którą mamy godzinę? A to dzisiaj gaźniki. No i chyba, żeby je rozkręcę z ciekawości, tylko popatrzę, cóż tam w nich siedzi, a działał będę z nimi jutro rano sobie myjeczkę odpalę. Ale z drugiej strony dobrze by było troszkę poogarniać dzisiaj. A zobaczymy, palicho. To akurat jak będzie powiedzmy ta stać, to przy tym sprzęcie to będzie przyjemność pracować. Nie odpala. To tam chyba mówiłem, czy nie mówiłem. Teraz w ogóle nie odpala, także zalany jest na śmierć. Podoba mi się ten motocykl okropnie, ale ciężki jak skurwysyn. Dobra, zbiornik w górę, pucha w górę z filtrem, gaźniki na stół. Może by to umył dzisiaj. Nie, zanim się myjka nagrzeje, nie będę tu siedział, kurwa, całą noc. Jutro sobie to z rana, tak jak mówię, zaatakuję, a dzisiaj tylko przygotuję do całego ceremoniału. Bardzo dobre plany. Dobra, więc rozkręcam i coś tam może w gaźnikach, jeśli znajdę, to pokażę. A jak nie znajdę nic, to nie pokażę. Piękny dzionek. Piękny, ale mroźny. Porozbierane mam to wszystko i no ktoś chciał dobrze, ale nie do końca to wyszło. Zaraz powiem co i jak. Zaworki mam pomierzone, wałki jeszcze nie ściągnięte, ale to za chwilę. Tutaj też, ale plus taki, że silnik czysty w środku, chyba go ta benzyna trochę wymyła z tym olejem. Powiem, co tam nie pasuje, a czy nie pasuje, no. Są rzeczy, których się robić nie powinno. Ja nic nie mówię, bo wiadomo, masa uszczelniająca jak najbardziej, no czasem trzeba dać i <laughs> jak najbardziej okej. No ale kurwa, pod śruby, pod podkładki miedziane. Tutaj też o.
No to tak bym powiedział średnio. No i to i pod każdą. Pod podkładki miedziane dać silikonu, a jakże? Podkładki wlecą nowe, bez silikonu. I również pod mostki, pod te o-ringi. No to może wyciągnę. Śruby niech lecą, to tam nie problem. Wyciągnę. No ale tu już dobrze widać, że nie brakuje tej masy. O, teraz. O, tak, tak, tak. No, troszkę obielone, że tak powiem. Także one wlecą świeże. Tutaj coś do niej mam. Tak, tu są te uszczelki. A, jeszcze jedna rzecz. A, to zaraz. Zaraz, zaraz, zaraz. Wszystkie wysmarowane. Uszczelki w pokrywie. Tutaj są akurat trzy. I wszystkie masą posmarowane. Także to też te uszczeleczki wlecą świeże. No jak i te o-ringi. No to tak nie do końca o-ringi, ale powiedzmy, że o-ringi pod mostki też wlecą nowe. Także to mam to i. To mi jest potrzebne. Tłok pomalowany do 640, czy tam 625, to o-ringi pod śruby składu mieszanki, bo im brakło. To jest do niej. Ile tu mam ich? 200, 200. No to na chwilę będzie. To mi jest potrzebne, to mi jest potrzebne. W sumie to wszystko stąd mi jest potrzebne, także nie będę wyciągał wszystkiego. No i napinacz do rozebrania, sprężynka świeża, troszkę czyszczenia. A, co do gaźników, leżą już. A, muszę te gumki pościągać. Na razie tak położyłem, żeby mi się tutaj nie poniewierało. No widać, że stał długo. Jest ten charakterystyczny zapach starych gaźników, starej benzyny. O, tak. Tutaj co mamy? No też jest troszkę już tak się zielonkawo robi. Także to wszystko w myjeczkę, myjka się grzeje. A ja sobie w tym czasie płytki powymieniam. Ile tych płytek? O, kola w szkle, to jest ten herbata z miodem. Jest wszystko ok. I ciostka. F4. Raz, dwa, cztery, sześć, sześć. 6 zaworów wydechowych już są na górnej granicy, także troszkę się je ściaśnie i będzie prima sort. Dobra, więc składam. Na razie czyszczę. Później będę składał też pokrywa zaworów. Wysmarowana cała po grubości w silikonie. No można i tak, ja tam nic nie mówię. A, tu się komuś nie chciało doczyścić, bo jest i biały, i czarny. No tak bywa. Dobra, to ja sobie te wałeczki ściągnę, poczyszczę jedną, drugą pokrywę, przygotuję do składania i złożę. I później gaźniki umyję i będzie to chwilkę czekać, ponieważ tutaj musi masa wysnąć dobrze, a w tym czasie sobie jakieś tam oponki pozmieniam czy coś. Musi być dobrze. Także jeszcze chwila i będzie chodzić.
No, można by poskładać. Poczyszczone, pomyte, jak widać. Stare silikony, tu akurat nie ma wyboru, bo pokrywa jest na masie, także to jest w porządku. Aha, jeszcze napinacz. No tak. Napinacz jeszcze, no, napinacz też poskładany po bożemu. Ale to ja go sobie rozbiorę, sprężynkę wsadzę, wyczyszczę i będzie gra. Będzie dobrze. No widać, no. Ja tak nie lubię. Pokrywa poczyszczona, bez śrub, bo tutaj też były tam, gdzie podkładki miedziane, też było napaprane silikonu. Rowki wszystkie na o-ringi wyczyszczone. Tak to można składać. Tak samo pokrywa. Też tutaj było, to zaraz pokażę uszczelkę starą. Też w gniazdach świec silikonu, tutaj dookoła. Wszędzie opór było. I nawet był silikon na ślizgu górnym łańcucha. Tyle lat i praktycznie śladu nie ma. Ta BHM-ka ostatnio co była. Nędza i rozpacz. Wałeczki, wszystko fajnie, zdrowo wygląda. Nic się tutaj nie dzieje złego. I tutaj fanty potrzebne, gaźniki to są takie jak do Horneta zestawy. Jak pamiętam, uszczelki potrzebne, wszystko tutaj jest. A i tą pokrywę, znaczy nie pokrywę, ale uszczelkę pokrywy pokażę. Grubo było. Bo to było dwa razy jechane, bo raz było na biało, później było na czarno. Na brutala. Też wyczyszczona tutaj pokrywa. Górna, te silikony wszystkie usunięte, jak i ten bok. Nie ma rejestracji, to sobie mogę jeździć. Tak i ten bok, wszystko przygotowane. Także teraz sobie złożę tą stronę. Niech to schnie, złożę górę, później się zajmę gaźnikami. Jeszcze się nie myją, nawet na razie się, że tak powiem, namakają, ale już tak po gaźnikach zobaczymy, może się mylę, ale widzę, że będzie synchronizacja dość dobrze rozjechana, ponieważ już nie pamiętam, albo dwa zewnętrzne, albo dwa środkowe. Gdy wsadziłem do myjki i podniosłem, jak się zalały, były króćcami do góry, nie? Jak się zalało i podniosłem, to w dwóch płyn stał, a w dwóch od razu zleciał, także chyba troszkę rozjechane są te podciśnienia tam. No ale to wyjdzie wszystko na wakuometrze, się zobaczy. Może akurat tylko mi się tak zdawało. Dobra, nie ma co opowiadać. Płytki wymienione. Składam bok, niech schnie, później górę. No i lecimy dalej z tematem. Jeszcze muszę do właściciela zadzwonić, co zrobić, czy nie będzie tu zmiany oleju dwa razy, bo tyle tej benzyny było, że zawsze trochę zostaje oleju. A to tak średnio się lubi benzyna w oleju w silniku. Dobra, kolejny temat. Pewnie już pierwsze odpalenie. Przygotowany do odpalenia. Czy się uda? Zobaczymy. Był niepalący podobno. Włączmy to, co trzeba. Olejem zalany. Tak.
Później by trzeba jeszcze te paliwka dolać do baku, ponieważ pusto. Zalane, zalane. To, co mi się polało, jak odkręciłem filtr, to się wszystko wygrzeje. Dobra, dam go troszkę na dół, będzie bardziej z górki. Włączę zapłon kilka razy. To pompka pociągnie. Filterek świeży. Dobra. Tak patrzę w gaźniki, czy się jeszcze nic nie leje. Jeszcze niby nie. Akumulator ładuje. Dobra, po gaźnikach słyszę po pompce, że jest pełno, więc próba. Troszkę obroty wysokie, ale zaraz się mu zmniejszy. Dobra. Tak to wygląda, miałem rację, dwa środkowe spływały szybciej. Dobra, na razie niech chodzi, niech to przerzuci przez siebie co ma, bo widzę, że jest grubo. Niech chodzi. Plan był dobry, wyszło jak zawsze. Te gaźniki. No ni pierona to nie chce działać, ale to tak podpytałem właściciela, znał temat, bo też coś tam próbował. No motocykl ponoć stał 10 lat. Także i tak. Ale tyle, że jeszcze coś z tego będzie. I tak, te gaźniki wylatują z motocykla. Zostały zakupione inne, ponieważ są troszkę, jakby powiedzieć, utlenione gniazda, tu są niewymienne i po prostu go przelewa trochę. Nie chce to ni pierona chodzić. Właściciel kupił używane. No też nowością to od nich nie czuć, no ale... O kurde, jakoś mysa. Mysa tutaj gryzła chyba przewód. Ale coś może się z tego uda zrobić. Z dwóch złożyć jeden. Myjka się grzeje, także te gaźniki rozbiorę i coś się, myślę, uda pokleić. No tak nietypowo, no ale bywa czasem i tak. Dobra, to tak jak mówię, myjka się grzeje, te rozkręcę, wrzucę w myjkę, niech się umyją, no i później poskładać. I z dwóch zestawów złożyć jeden, miejmy nadzieję już działający. Także jadę z tematem.
Umyte gaźniki. No, nie jest tak źle. Całkiem znośnie wyglądają. Były brudne tu w środku, to już nie pokazywałem, to były muchy, piasek, chuj wie co jeszcze. Także było tutaj grubo. Ssanie chodzi fajnie, jest dobrze. Także będzie próba poskładania z dwóch zestawów, jeden działający. Zobaczymy, czy się uda, czy nie. Na tamtych tak średnio. No, ale to też mi właściciel mówił, że próbował i nie chciało to chodzić. Także próba numer, no już w sumie moja druga, ale ogólnie trzecia. A co wcześniej ktoś robił, nie wiadomo. Dobra, kolejna próba. Paliwo już kilka razy zapompowałem, więc pompka się nie odezwie. A to w takim celu, żeby sprawdzić, czy jakiś wyciek się nie pojawił. Niby nie. Dobra, włączmy kłometr. Ssanie, zapłoń. O, będzie prąd. Się zobaczy. Luz jest, jest. No to próba. No, ale już jest prawie, że dobrze. Troszkę wyższe obroty. Ale już bez porównania do tego, co było wcześniej. Nie dymi tak. Dobra, niech się rozgrzeje. Tak to wygląda. O, ustawię mu tam do 2,5, niech sobie na razie na ssaniu chodzi. Na ssaniu wiadomo, to troszkę przekłamuję, rozgrzeje się, to pokażę, jak wygląda na wolnych przed ustawieniem. Tak to sobie na wolnych pracuje, jak na 10-letni postój ponoć całkiem znośnie. Ale coś tam się uda pewnie zmienić. Suchutko, nic się nigdzie nie leje, jest dobrze. Początkowo na 3 ruszył, bo niechętnie, ale rozpędził się i jest ładnie, idzie na 4. Dobra, to ja sobie próbuję coś z tym zrobić. Zobaczymy, czy się uda. Ciężko już to lepiej zrobić, już się rozjeżdżają. Ile tu mamy? A, jest ok. No, jest nawet bardzo ładnie, bym powiedział. Już się rozjeżdża wszystko, już nie do wykonania jest. Dobra, odepnę mu benzynę, niech zgaśnie na tym, co ma i fajrant. Ściągnąłem sobie puchę z filtrem, bo troszkę jest kiepskie dojście do dwóch skrajnych. Do środkowej zresztą też, tak jest lepiej. Ale chodzi ładnie, jest ok. Jak na 10-letni postój, podobno. Całkiem sobie to żwawo chodzi. Miałem odpalić, odpaliłem.
Wszystko gra. Troszkę tam taki zapyziały, wiadomo, ale to już nie moja kwestia, to tam sobie właściciel przy nim popracuje. Wkręca się jak trzeba, wszystko dobrze. Wszystko dobrze. Spróbujmy zgasić, odpalić. No bajka. Nie ma co narzekać. Żeby wszystkie tak chodziły, to by dobrze było. No, to gotowe.